Malgorzata Ohme rozplywa się nad Filipem Chajzerem i zapewnia go jako przyjaciela i zawsze bede go chronic, wideo. Filip Chajzer w ostatnim czasie z cala pewnoscia nie moze narzekac na brak wrazen w swoim zyciu uczuciowym. Niedawno okazalo sie, ze jego zwiazek z mlodsza o 13 lat Julia nalezy już do przeszlosci. A kilka dni pózniej prezenter ponownie byl widziany w towarzystwie bylej narzeczonej. Najwyrazniej para postanowiła zawalczyć o swój zwiazek, a częścią planu naprawczego miała być wycieczka do Miami. Niestety i tym razem los nie był łaskawy dla syna Zygmunta, bo Filip i jego towarzyszka nie dopełnili wszystkich niezbędnych formalności i ich amerykański sen zakończył się na warszawskim lotnisku. O skomplikowanym życiu uczuciowym Filipa wypowiedziała się teraz jego przyjaciółka z pracy Malgorzata Ohme, która również nie mogła ostatnio narzekać na nudę w związku. Media obiegła bowiem informacja, że prezenterka rozstała się ze swoim narzeczonym Rafałem Jakubiakiem. Psycholożka usunęła większość zdjęć z ukochanym i udostępniała w sieci zagadkowe wpisy, mówiące m.in. o tym, że bycie na tak zwanej arenie ma swoja cenę. W rozmowie z Pudelkiem Ohme przeanalizowała w kilku słowach sytuację Chajzera, opowiadając o pragnieniu bycia kochanym. Nie zabrakło również kilku komplementów pod adresem przyjaciela. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Czasami jest się w związku i jest się w ogóle niestabilnym emocjonalnie, a czasami jest się poza związkiem i jest się bardzo stabilnym. Więc to są wszystko plotki, fantazje, bronila Filipa. Czy jest kochliwy? Tyle lat był z jedna kobieta. Pytanie, czy na jego stas jest kochliwy? A nawet jeśli jest kochliwy, to, zamiast myśleć i nazywać to kochliwym, możemy sobie pomyśleć, ktoś jest bardzo wrażliwy, ktoś jest bardzo czule i pragnie być kochanym i mieć związek. To jest potrzeba normalnego człowieka. Filip w środku jest bardzo normalnym facetem. Totalnie nie ma poprzewracanym w łbie, jest mega skromny, jak na sukces, który osiągnął. Jak na nazwisko, które ma i myślę, że tak jak każdy pragnie kochać, mówiła nam podczas rozmowy. Ohme zadeklarowała również, że Filip jest dla niej niezwykle ważny i zapowiedziała, że zawsze będzie go chronić. Ja kocham Filipa jako przyjaciela i jest mi bardzo bliski i zawsze będę go chronić. Czy mu doradzam? Tak. Czy mnie słucha? Nie zawsze. Ale tak to już bywa w relacjach międzyludzkich, opowiadała w rozmowie z Pudelkiem. Malgorzata przekonywała, że wraz z Filipem nie czytaja hejterskich komentarzy. Jednakże pozostaje na bieżąco z tym, co w internecie piszczy, bo o najważniejszych smaczkach donosza im znajomi.
Przy okazji nie ukrywała, że osoby skupiające się przede wszystkim na ocenianiu innych, mają ze sobą pewien problem. Czasami spotykasz się z niesprawiedliwością ogromna, z takim ocenianiem. Po co to robić? Po co oceniać? Ocenmy swoje życie. Jeżeli ktoś cały czas siedzi i ocenia innych ludzi, to znaczy, że niewystarczająco zajął się swoim życiem i to po prostu jest to jakaś, psychologicznym żargonem powiem, kompensacja, tłumaczyła nam w rozmowie. Taka przyjaciółka to skarb.